Pierwszy lot. Bajka od serca oparta na prawdziwej historii. Zamknij oczka, weź głęboki oddech, a teraz jeszcze jeden i posłuchaj opowieści, która wydarzyła się naprawdę, choć brzmi jak bajka. Długo czekałem na swój pierwszy lot. Trenowałem codziennie, skakałem z gałęzi, rozwijałem skrzydła, latałem coraz wyżej i wyżej i coraz dalej i dalej. Rodzice byli ze mnie bardzo dumni. Mówili, że jestem gotowy, że poradzę sobie i wrócę nawet z daleka. I w końcu nadszedł ten dzień. Zostałem wypuszczony z miejsca, którego nie znałem. Miałem wrócić do domu sam. To było bardzo trudne zadanie, ale byłem gotowy. Leciałem wysoko, wysoko, nad polami, łąkami, dachami i drzewami. Wiatr delikatnie niósł mnie do przodu. Słońce świeciło mi w pióra. Czułem się silny. Wiedziałem, dokąd zmierzam. Leciałem do domu. Ale po jakimś czasie zrobiło się gorąco. Leciałem już długo. Czułem, jak moje skrzydła powoli słabną. Poczułem pragnienie. Spojrzałem w dół. Zobaczyłem jezioro. Duże, spokojne, błyszczące w słońcu.
Zniżyłem lot. Chciałem się napić, na chwilę odpocząć, ale skrzydło zadrżało, wiatr mnie pchnął, zgubiłem równowagę i wtedy wpadłem do wody. Była zimna i niebezpieczna. Nie umiałem pływać. Machałem skrzydłami, rozpryskując wodę na wszystkie strony. Walczyłem. Próbowałem się wydostać. Z trudem dopłynąłem do brzegu, ale tam utknąłem między kamieniami. Zmęczony, mokry, samotny. I wtedy usłyszałem dziecięce głosy. To gołąb! Babciu, to gołąb! Musimy go uratować! On stamtąd sam nie wyjdzie. Był tam chłopiec i dziewczynka. Łowili ryby. I wtedy babcia zeszła w dół po śliskich kamieniach i wyciągnęła mnie z pomiędzy głazów. Nie bałem się, wiedziałem, że to mój ratunek. Leżałem spokojnie, nie miałem już siły uciekać, ale czułem się bezpiecznie. Oddychałem, odpoczywałem. Dzieci patrzyły na mnie cicho, tylko patrzyły, jakby czekały, czy zdecyduję się polecieć dalej. A potem spróbowałem. Podniosłem jedno skrzydło, potem drugie i wzbiłem się w powietrze. Powoli, powoli. Leciałem. Leciałem długo. Byłem zmęczony, ale nie poddałem się.
Wróciłem do domu ostatni ze wszystkich. Ale kiedy wylądowałem, wszyscy na mnie czekali. Rodzice, inne ptaki. Wszyscy patrzyli na mnie z radością i wzruszeniem. Byli ze mnie dumni, bo wiedzieli, jak trudna była ta droga i że nie zrezygnowałem. A ja byłem z siebie dumny, bo dałem radę. Dotarłem, wróciłem, jestem w domu. I nie wróciłem tylko ze zmęczeniem. Wróciłem też z czymś pięknym. W sercu niosłem obraz chłopca i dziewczynki. Ich spojrzenia, ciepło dłoni babci. Zawsze będę ich nosił w sercu, bo to oni sprawili, że mój pierwszy lot, choć trudny, stał się najpiękniejszą podróżą mojego życia.